Hejo kochani, dzisiaj przychodzę do Was z wyzwaniem, w którym rysuję jedną kredką. Bardzo podobają mi się takie prace u innych, dlatego sama postanowiłam spróbować. To mój pierwszy raz, dlatego żeby nikogo nie skrzywdzić, postanowiłam narysować siebie. Oczywiście od razu rzuciłam się na głęboką wodę i używałam tylko jednej kredki Prismacolor Premier z Faber-Castell o numerze 110. Myślę, że dużo łatwiej by było, gdybym postawiła na jakiś kolor i wszystkie jego odcienie. I myślę, że taki film też na pewno się kiedyś pojawi na moim kanale. I tak postanowiłam, że wtedy wy zdecydujecie, jaki to będzie kolor i dam taką ankietę na moim Instagramie. A jeśli mnie nie śledzicie, to link macie do mojego Instagrama oczywiście w opisie.
Powiem Wam, że jak na pierwszy raz efekt końcowy podoba mi się. A Wy co o nim myślicie? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu oraz zostawcie po sobie łapkę w górę lub w dół. Jeżeli podobają Wam się moje filmy i chcecie być na bieżąco, to zostawcie subka. Do zobaczenia w następnym filmie w niedzielę o 11. Pa!